Dzień dobry, witam Was na kolejnych minutkach z Pismem Świętym, ze Słowem Bożym. Dzisiaj chciałem odpowiedzieć na takie pytanie. Czy Bóg ma wnuków? Okazuje się, patrząc w Pismo Święte, że Bóg nie ma wnuków. A to oznacza, że wszyscy ludzie, którzy uważają, że są chrześcijanami, bo urodzili się w chrześcijańskiej rodzinie, mówią nieprawdę. Naprawdę, Bóg nie ma wnuków. Niezależnie od tego, czy urodziłeś się w rodzinie katolickiej, czy protestanckiej, czy jakiejkolwiek innej, Bóg nie ma wnuków. Jeśli patrzymy w Pismo Święte, tam jest powiedziane, że każdy z nas powinien zrobić coś, aby stać się dzieckiem Bożym. W Ewangelii Jana apostoł Jan pisze w ten sposób, pisząc o Jezusie. Tym zaś, którzy Go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Boga. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy narodzili się nie z krwi, ani z cielesnej woli, ani z woli mężczyzny, lecz z Boga. W jaki sposób stajemy się dziećmi Bożymi według tego fragmentu? To jest pierwszy list, to jest Ewangelia Jana, pierwszy rozdział, 12 werset. Stajemy się, gdy przyjmujemy Jezusa Chrystusa. Przyjmujemy tego, który jest nazwany Logos, Słowem, który zszedł na ziemię. I jest powiedziane, że tym, którzy Go przyjęli, Bóg dał prawo stać się dziećmi Boga. Widzicie? Nie wnukami, nie prawnukami, tylko dziećmi Boga. Każdy, kto przyjmuje Jezusa Chrystusa do swojego życia jako Pana i Zbawiciela, staje się dzieckiem Bożym. Każdy, kto narodził się, jak mówi Ewangelia Jana 3 rozdział, który narodził się z Ducha Świętego, a nie fizycznie, po ludzku. I ten fragment o tym mówi. I jeszcze jeden fragment wam przeczytam, który mówi o tym samym, że Bóg nie ma wnuków, ale ma tylko dzieci. Z listu do Rzymian, z 8 rozdziału. Posłuchajcie tego. Skąd mogę wiedzieć, czy jestem dzieckiem Bożym, czy nie? Bo ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. Wszak nie wzięliście ducha niewoli, aby znowu ulegać bojaźni, lecz wzięliście ducha synostwa, którym wołacie Abba Ojcze. Ten to duch świadczy wespół z duchem naszym, że dziećmi Bożymi jesteśmy. A jeśli dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Bożymi, a współdziedzicami Chrystusa. Jeśli tylko razem z Nim cierpimy, abyśmy też razem z Nim uwielbieni byli.
Wiecie, kto jest dzieckiem Bożym? Każdy, kogo Duch Święty prowadzi, jest dzieckiem Bożym. Każdy, kto ma Ducha Świętego, kto zrodzony został z Ducha Świętego i dzisiaj zwraca się do Boga w niebie, do Wszechmogącego, Wszechwiedzącego Boga, zwraca się Abba, Ojcze, Tatusiu. Bóg nie ma wnuków. Ale czy ty, który tego słuchasz dzisiaj, jesteś dzieckiem Bożym? Czy na pewno jesteś? Bo jeśli nie, jeśli nigdy nie przyjąłeś Jezusa, jeśli Duch Święty nie mieszka w tobie i nie poświadcza ci tego, że jesteś dzieckiem Bożym, to dzisiaj jest dzień łaski, dzisiaj jest dzień zbawienia. Dzisiaj możesz podjąć taką decyzję. Chcę, by Jezus uczynił mnie swoim dzieckiem. Chcę, by Duch Święty zamieszkał we mnie, aby mi poświadczył o tym, że należę do Boga. Twój wybór, twoja decyzja. Pamiętaj, Bóg nie ma wnuków. Do usłyszenia w następnej minutce.